Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj na Placu na Rozdrożu. Niebywały to dla nas zaszczyt, piękny moment dla całego narodu. Przed pomnikiem Romana Dmowskiego złoży wiązankę i mamy nadzieję wygłosi okolicznościowe przemówienie pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Przypomnę, że to miejsce szczególne, miejsce spotkań. Pani prezes, pani potrzyma kamerę, bardzo proszę. Panie prezydencie, witamy. Proszę o złożenie meldunku pana generała.
Tak jest. Witamy pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, jak również składam meldunek. Panie prezydencie. Polskie drużyny strzeleckie meldują swoją gotowość, jak również naród polski. Witamy pana prezydenta w tak uroczystym dniu. Polskie drużyny strzeleckie są w gotowości. Czołem, panie prezydencie.
Pan prezydent wita się ze zgromadzonymi. W tej chwili podaje dłoń. Jest przed,
Panie Prezydencie, prezes Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana Ludwik Basiak melduje poczet sztandarowy stronnictwa w uroczystym dniu Święta Niepodległości.
przed pocztem sztandarowym Stronnictwa Narodowego. Czekamy na wiązankę dla pana prezydenta. Panie prezydencie, może w tym czasie prosimy o wygłoszenie okolicznościowego przemówienia.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie pod pomnikiem Romana Dmowskiego, jednego, jednego z najważniejszych ojców naszej niepodległości. Najczęściej wymienia się Józefa Piłsudskiego, ale gdyby nie praca na rzecz niepodległej, suwerennej Rzeczypospolitej, realizowana właśnie przez Romana Dmowskiego, Wincentego Witosa, czy też Ignacego Paderewskiego i wielu innych, nie byłoby tej niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Wszystkim tym wielkim ojcom wolnej Polski należy się nasz szacunek i dozgonna pamięć. Nie zgadzali się politycznie. Były między nimi konflikty, spory, dyskusje, debaty, czasem bardzo ostre, ale w jednym byli zgodni, bo przeżyli zabory, że jedna jest Rzeczpospolita, że trzeba o nią walczyć ze wszystkich sił i każdego dnia starać się, by była coraz silniejsza i by miała coraz lepszą, mocniejszą pozycję w tej części Europy, tak żeby nie dało się jej zgnieść.
To przesłanie, które nam zostawili, pozostaje aktualne i dzisiaj. W sprawach Polski, tych najważniejszych, naszego bezpieczeństwa, naszej obronności, naszej spójności, także jeśli chodzi o tkankę społeczną, musimy być jednym. I to jest wielkie zadanie na przyszłość, żebyśmy tą naszą wspólnotę budowali, umacniali, żebyśmy przez to jako państwo także byli coraz silniejsi. Oczywiście wielkie w tym zadanie dla władz, bo państwo trzeba budować, naprawiać tam, gdzie jest taka potrzeba, ale to zawsze odpowiedzialność władz. Także i moja, i tych, którzy ostatnio zostali wybrani i którzy będą rządzili. Państwo będziecie nas z tego rozliczali, także przez pamięć Romana Dmowskiego. Dziękuję bardzo.
Wiązanka od prezydenta Rzeczpospolitej przy pomniku Romana Dmowskiego wyniesie sztandar Stronnictwa Narodowego. Wzruszający moment dla nas wszystkich. Dziękujemy, panie prezydencie. Czołem Wielkiej Polsce! Prosimy jeszcze o zrobienie zdjęć z panem prezydentem. Wzruszające chwile, te momenty. Bardzo proszę, tylko nie zaczepić o kabel. Nie, nie zaczep o kabel. Dziękuję. To jest ten moment, kiedy robimy sobie zdjęcia z wzbudzającym tyle nadziei na tworzenie rządu narodowego prezydentem z Krakowa, młodym.